Guten Tag, witam serdecznie w serii odcinków Niemiecki w dziesięć minut. Ucz się mówić i rozumieć. Pamiętamy o formule, że zanim obejrzymy obecny odcinek, nowy odcinek, należy powtórzyć jeden z poprzednich. Zanim przejdziemy do słówek, przypominam o tym, że możemy się uczyć wspólnie w grupie na Facebooku Niemiecki w Szkole. Zapraszam, tam pomagamy sobie i generalnie dzielimy wspólnie ten sam los. Mamy problemy z niemieckim, które musimy rozwiązać. Zapraszam do serii słówek. Dzisiaj krótkie słówka, mam nadzieję, że nie trudne do zapamiętania. Beide, oboje, obie.
Beide, oboje, obie.
Bringen, przynosić, transportować.
Bringen, przynosić, transportować.
Dann, potem, później.
Dann, potem, później.
Egal, obojętnie.
Egal, obojętnie.
Erzählen, opowiadać.
Erzählen, opowiadać.
Halten, er hält i w czasie przeszłym byłoby er hat gehalten, trzymać.
Halten, er hält, trzymać.
Jeder, każdy.
Jeder, każdy.
Mal, razy.
Mal, razy.
Niemand, nikt.
Niemand, nikt.
Reich, bogaty.
Reich, bogaty.
Setzen, setzen sich, sadzać, siadać.
Setzen, setzen sich, sadzać, siadać.
Sofort, natychmiast.
Sofort, natychmiast.
Der Spaß, żart.
Der Spaß, żart.
Tief, głęboko.
Tief, głęboko.
Wichtig, ważny.
Wichtig, ważny.
Zusammen, razem, ogółem.
Zusammen, razem, ogółem.
Powtórz, a dowiesz się, co powiedziałeś. Ich bin sofort fertig.
Ich bin sofort fertig.
Das ist mir egal.
Das ist mir egal.
Was machst du dann?
Was machst du dann?
Was hältst du von ihm?
Was hältst du von ihm?
Komm sofort.
Komm sofort.
Fahrt ihr zusammen?
Fahrt ihr zusammen?
Ist das wichtig für dich?
Ist das wichtig für dich?
Nochmal.
Nochmal.
Wieder mal.
Wieder mal.
Halt mich.
Halt mich.
Viel Spaß!
Viel Spaß.
Ich esse und dann gehe ich schlafen.
Ich esse und dann gehe ich schlafen.
Jeder kann das machen, aber niemand macht das.
Jeder kann das machen, aber niemand macht das.
Du musst die Arbeit fertig machen, dann hast du frei.
Du musst die Arbeit fertig machen, dann hast du frei.
Wer will reich sein?
Wer will reich sein?
Kommt ihr beide?
Kommt ihr beide?
Sprawdź, ile słówek już zapamiętałeś. Beide to
Oboje, obie.
bringen,
Przynosić, transportować.
dann,
Potem, później.
egal,
Obojętnie.
erzählen,
Opowiadać.
halten, er hält,
Trzymać.
jeder, mal, niemand, reich,
Każdy. Razy. Nikt. Bogaty.
setzen, sich setzen,
Sadzać, siadać.
sofort,
Natychmiast.
der Spaß,
Żart.
tief,
Głęboko.
wichtig,
Ważny.
zusammen.
Razem, ogółem.
A czy potrafisz przetłumaczyć takie pytania? Wem gehören die beiden Häuser?
Do kogo należą te oba domy?
Ich muss sofort gehen.
Muszę natychmiast iść.
Seid ihr beide Geschwister?
Jesteście obie rodzeństwem?
Obie albo oboje. Wie lange seid ihr zusammen?
Jak długo jesteście razem?
Bringt dir deine Arbeit Spaß?
Czy twoja praca sprawia ci przyjemność?
Warum bist du so unglücklich?
Dlaczego jesteś tak nieszczęśliwy?
A co znaczy ta chmurka? Zusammen lernen macht Spaß.
Wspólna nauka sprawia przyjemność.
Mam nadzieję, że zapamiętałaś pytania, ponieważ za chwilę trzeba będzie dopasować do tych pytań odpowiedzi. W momencie, kiedy dobrze dopasujesz odpowiedź, ona automatycznie przetłumaczy się na język polski. Ja czytam zdania, a Ty wyszukujesz odpowiedzi do pary. Ich muss sofort gehen.
Geh dann, ich halte dich nicht.
Seid ihr beide Geschwister?
Nein, wir sind Freunde und halten immer zusammen.
Wie lange seid ihr zusammen?
Seit drei Jahren.
Wem gehören die beiden Häuser?
Meinem Onkel, er ist sehr reich.
Bringt dir deine Arbeit Spaß?
Nein, denn sie ist zu schwer für mich.
Warum bist du so unglücklich?
Niemand versteht mich.
A teraz będziemy posiłkować się tabelą. Otóż najwyższa pora, żeby dowiedzieć się o tym, że zaimki zwrotne w języku niemieckim odmieniają się.
I mamy tabelkę. W tabelce odmienione trzy czasowniki: cieszyć się, myć się i spotykać się. Wszystkie czasowniki są Wam znane. Sich freuen jest czasownikiem zwrotnym i regularnym, natomiast myć się to jest czasownik zwrotny, ale nieregularny, bo dla du i er, sie, es dochodzi umlaut i podobnie jest z czasownikiem spotykać się, który też jest oprócz tego, że zwrotny, to jeszcze nieregularny, ponieważ dla du i er, sie, es zamienia się samogłoska rdzenna e na i. To taki łyczek gramatyki i mam nadzieję, że po tym wstępie to już będziecie potrafili uzupełnić tłumaczenia czasownikami i zaimkami zwrotnymi. Czy już się umyłeś? Jak to będzie?
Hast du dich schon gewaschen?
Interesujemy się podróżami.
Wir interessieren uns für Reisen.
Spotykacie się w sobotę?
Trefft ihr euch am Samstag?
Niech pani proszę usiądzie.
Setzen Sie sich bitte.
Cieszę się z twoich odwiedzin.
Ich freue mich über deinen Besuch.
Ubierasz się już?
Ziehst du dich schon an?
Mój wujek niedobrze wygląda i czuje się źle. Mein Onkel sieht schlecht aus und...
Er fühlt sich schlecht.
A teraz to już na pewno nie ma przed tobą tajemnic i potrafisz sporo słówek już przetłumaczyć z pamięci. Oboje, obie to
Beide.
przynosić, transportować, potem, później, obojętnie, opowiadać,
Bringen. Dann. Egal. Erzählen.
trzymać,
Halten, er hält.
każdy, razy,
Jeder. Mal.
nikt, bogaty, sadzać, siadać,
Niemand. Reich. Setzen, setzen sich.
natychmiast, żart,
Sofort. Der Spaß.
głęboko, ważny, razem, ogółem.
Tief. Wichtig. Zusammen.
I teraz jeszcze drobna porcja gramatyki. Zauważyliście na pewno, że czasami się dzieje tak, że czasownik jest na końcu zdania. Otóż między innymi dzieje się to wtedy, kiedy mamy do czynienia z pytaniami zależnymi. Spójrzcie na przykłady. Pytanie bezpośrednie. Was machst du heute? Czyli co dzisiaj robisz? I jeśli y, zamienimy to pytanie w zdanie pytające zależne, to musimy dodać pewien wstęp. Na przykład sag mir, powiedz mi, was du heute machst. Zwróćcie uwagę, że czasownik, który był na drugim miejscu, jest na końcu. I to ważne, żebyście zapamiętali, bo za chwilę będą ćwiczenia właśnie związane z tym zagadnieniem. Wann stehst du auf? Kiedy wstajesz? Ich möchte wissen, wann du aufstehst. Chciałabym wiedzieć, kiedy wstajesz. Wer kann gut Deutsch sprechen? Kto potrafi dobrze mówić po niemiecku? I teraz robię wstęp.
Ich frage euch, pytam was, wer gut Deutsch sprechen kann? Kto potrafi dobrze mówić po niemiecku? I ostatni przykład. Was hat das Auto gekostet? Ile kosztował samochód? Weißt du, was das Auto gekostet hat? Czy wiesz, ile kosztował samochód? I przechodzimy do ćwiczeń. Niech pani mi proszę powie, gdzie pani pracuje. To pierwszy przykład. Ja tę pierwszą część, ten wstęp przeczytam, a twoje zadanie dokończyć pytanie zależne, zaczynając od zaimka pytającego i kończąc na czasowniku. Erzählen Sie mir bitte.
Wo Sie arbeiten?
Natychmiast opowiedz, co ci się wydarzyło. Erzähl bitte sofort.
Was dir passiert ist?
Mam ci opowiedzieć, jakie mam plany na jutro. Soll ich dir erzählen?
Welche Pläne ich für morgen habe?
Możecie mi opowiedzieć, gdzie wczoraj byliście? Könnt ihr mir bitte erzählen?
Wo ihr gestern wart?
Możesz mi proszę opowiedzieć, gdzie tak długo zostałeś? Kannst du mir bitte erzählen?
Wo du so lange geblieben bist?
Czy już opowiedziałem ci, kogo wczoraj spotkałem? Habe ich dir schon erzählt?
Wen ich gestern getroffen habe?
Musimy wam jeszcze opowiedzieć, jak wygląda nasz syn. Wir müssen euch noch erzählen.
Wie unser Sohn aussieht.
No i już prawie kończymy. Teraz trzymam za was kciuki, beide Daumen, i mam nadzieję, że zapamiętaliście wszystkie słówka. Oboje, obie.
Beide.
Przynosić, transportować.
Bringen.
Potem, później.
Dann.
Obojętnie.
Egal.
Opowiadać.
Erzählen.
Trzymać.
Halten, erhält.
Każdy.
Jeder.
Razy.
Mal.
Nikt.
Niemand.
Bogaty.
Reich.
Sadzać, siadać.
Setzen, setzen sich.
Natychmiast.
Sofort.
Żart.
Der Spaß.
Głęboko.
Tief.
Ważny.
Wichtig.
Razem ogółem.
Zusammen.
I już się muszę z Wami pożegnać. Jeszcze raz zapraszam na stronę niemiecki kropka co do ćwiczeń. Wszystkie ćwiczenia zaznaczone na zielono, testy, quizy możecie rozwiązywać. Na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. I oczywiście zapraszam do grupy na Facebooku Niemiecki w Szkole. Auf Wiederhören. Tschüss!
Tschüss.